Hej, a więc kiedyś witajcie, ja jestem Adam, dzisiaj gram sobie w Minecrafta. Pamiętaj o zostawieniu łapeczki w górę i subika tam na dole, a my widzimy się na pierwszej arence w tym odcinku. Wow! Okej, a więc jesteśmy już na pierwszej arence w tym odcinku i ogólnie gramy sobie na takim fajnym teksturpacku, którego dam wam w opisie i podam wam też linka do kanału, z którego wziąłem tekst-, tego teksturpacka, ponieważ nie mam pojęcia, czy przypadkiem to nie jest właśnie twórca tego teksturpacka, dlatego jakby tu dodam wam teksturpacka, linka do teksturpacka, w formie linka do kanału, z którego mam tego teksturpacka, bo zauważyłem też, że gość tam daje często do, do, do opisu tego teksturpacka, więc jakby no. Gramy sobie ogólnie na Coscrafcie, jak widzicie, i dodam, że nigdy na tym serwerze chyba nie grałem jakoś kompletnie, tak. Chciałem powiedzieć, że nigdy nie grałem na tym serwerze dużo ogólnie, dlatego nie mam pojęcia, gdzie są tutaj, jakby co tu jak jest porozstawiane, a tam już idzie gość do nas, więc ajajaj. Kamień endu, dobra, chociaż tyle. I za ile tu jest mieczyk żelazny? siedem, okej, czyli tu jest jakby normalnie. Okej. Okay, gdzie jest gościu? Gdzie jest gościu nasz tutaj? Przyjaciel kochany. On spadł? Tak, on się cofnął, więc okej, dobra, mamy jeszcze chwilę czasu w takim razie. I możemy kupić drewno. Come on. Ile to jest drewno? Deski są tak tanio, ale jajo. Ale jakby Coxcraft tutaj jest dość na plus. Na plus. Na plus. Okej, ten gościu, on ewidentnie chce do nas przyjść, tylko czy będzie rzucał T N T? Tak mi się wydaje. Okej, możemy go zwalić stąd po prostu? Tak o na przykład? X D. Najgorsza śmierć jaka może być, to, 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 to totalnie. <laughs> Bo gość nie wiedział totalnie, co się stało, ale był w totalnym szoku. Dobra, widzowie. Jednak się nie budujemy do niego drewnem, tylko... Tu spaść? Mogę tu spaść. Bo nie ma szkła. Okej, i co ten gościu teraz próbuje? I próbował do nas iść, co nie? Gość, co ty kombinujesz, gościu? Powiedz mi. Co ty chcesz? Czego ty chcesz? Czego ty chcesz? Go, gościu, czego ty chcesz? Chcesz nawet zniszczyć łóżko, co nie? Gościu. Fatal F N, odsuń się, proszę cię. Co on? Gdzie on jest? On... Gdzie on jest? On wyszedł? Nie, on jest. Ale chyba nie chce już do nas iść, więc... Spróbujemy my iść do niego. Gościu, to ty, co ty kombinujesz, gościu, co ty kombinujesz? Gościu, co ty kombinujesz, powiedz mi. Klop, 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 gościu, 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 klop. O nie, tu nie ma tego. No gościu, odsuń się, proszę, byku. Nie mam seta, o nie. Ja kompletnie nie wiedziałem, że nie mam seta. Gościu. Co ty kręcisz tutaj, byczku?
Gościu, no nie wiem, co ten gościu w ogóle kombinował tutaj totalnie, jakby. Nie mam pojęcia, co, co on kmini, ten gościu, byczku. Dobra. Pora iść do niego. To nie ma sensu takie zabawianie się. Jak on tu jest u niego ten most, nie wiem. Potrzebujemy bloków. Um, wełna. Tak też myślałem. Ja tu widziałem tego gościa. Dobra, udało mi się obronić łóżko w ostatniej sekundzie. Dobra, nie jest źle, nie jest źle. Mogło być gorzej. Tego idziemy do niego. To jest dziura, co nie? Tak. Gościu, odsuń się ode mnie. Dobra, zabiliśmy gościa. Nie jest źle, tylko mamy, mamy życie w ogóle. Jest, za ile to jest jabłko? No to mamy diaksów. pięć. Nie mam pojęcia kompletnie, co tutaj mogę kupić za pięć diaksów. Dajcie mi to. Boom. Wow. Muszę go sklepać chyba, bo... O nie! To, tak, to nie tak miało wyglądać. Spadłem. Co jest? Jeszcze jeden jest tutaj. Co jest? Co się dzieje? Pewnie będzie wiedział, że my tam idziemy. Oni w ogóle żyją? Z ciekawości. Żyją złodziej, są w bazie. Jest na środku, więc mamy szansę, żeby mu zniszczyć teraz tym. Okej, nie ma łóżka. Gościu, to ty chcesz się klepać? Gościu, gościu, nie gadaj nawet do mnie. Ajajaj, nie zabiłem go. Ajajaj. Ja zdążę go zabić. No dobra. Można spróbować jeszcze raz. Bo teraz nam się uda. Już go widzę, że dojeżdża go ten. Różowy. O, damn. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Klepiemy go od razu. To jest. Klepiemy go od razu. No ajajaj. Gościu, no chodź. No gościu, no ile mam cię nawalać? No nawet nie mogę go dotknąć. Klikam od razu w myszkę i nic nie idzie, widzowie. Gdzie on jest? Nie mam łóżka? Nie. No klepię gościa, gdzie on jest? No klepię w tą myszkę jak debil. Okej, a więc jeśli ten odcinek wam się spodobał, pamiętajcie zostawić łapeczki w górę i subika na moim kanale. My widzimy się na następnym odcinku. Wow!